Ukojenie. Seria relaksujących opowieści. Posłuchaj, by poczuć spokój. Spacer po plaży. Wyobraź sobie, że stoisz na plaży o świcie. Nie ma tu nikogo. Tylko ty i bezkresny horyzont, który powoli budzi się do życia. Niebo nad tobą zmienia barwy. Od miękkiego fioletu przez delikatny róż, aż po złoto i błękit. Wszystko wydaje się nowe, świeże. Jakby ten dzień był stworzony tylko dla ciebie. Piasek pod twoimi stopami jest chłodny, lekko wilgotny. Zostawiasz w nim ślady. Jeden po drugim. Rytmicznie, spokojnie, z uwagą. Fale przepływają blisko. Dotykają brzegu, po czym cicho się wycofują, zostawiając po sobie połyskliwą smugę. Szmer morza jest jak oddech. Jednostajny, głęboki, uspokajający. Wdech, wydech. Wszystko wewnątrz ciebie zaczyna się synchronizować z twoim rytmem.
Masz na sobie długi, miękki sweter. Jego rękawy przesuwają się po skórze, dając ci poczucie bezpieczeństwa. W kieszeni znajdujesz kamyk. Gładki, ciepły od twojej dłoni. Przypomina ci coś. Może miejsce, które kochasz? Może kogoś, kto był kiedyś twoją przystanią. Patrzysz w stronę horyzontu. Daleko, bardzo daleko widać łódkę. Porusza się powoli, bez pośpiechu. Jakby wiedziała, że wszystko dzieje się we właściwym czasie. Twoje myśli zaczynają cichnąć. Zamykasz oczy. Pozwalasz, by dźwięk fal wypełnił cię od środka. Czujesz, jak twoje ciało robi się coraz cięższe, ale w przyjemny sposób. Ugruntowane, obecne. Wdech, wydech. Twoje ramiona opadają swobodnie. Twarz mięknie. Na ustach pojawia się delikatny uśmiech, prawie niezauważalny, ale prawdziwy. Taki, który pochodzi z ciszy. I wtedy przez krótką chwilę czujesz coś bardzo głębokiego. To miejsce nie jest tylko obrazem.
To twój wewnętrzny azyl. I możesz tu wracać, kiedy tylko zechcesz. Jeśli chcesz poznać więcej relaksujących opowieści z serii Ukojenie, subskrybuj ten kanał. Dziękuję, że tu jesteś.